Zakończyłam 17 okrążenie, ale może jeszcze rozpruję, żeby już było pokazane w 100%, jak to powinno wyglądać. Ok, czyli mam ostatnie 3 oczka łańcuszka i wkłuwam się tutaj po prostu w miejsce, skąd rozpoczynałam pierwszy mostek z 3 oczek łańcuszka. Przeciągam nitkę wiodącą i też przez oczko łańcuszka tego nowego i zaciskam. Więc w ten sposób zakończyłam 17 okrążenie. Przechodzimy już od razu do okrążenia 18. No i właśnie jeżeli chodzi o to 18 okrążenie, to zaczynamy dokładnie z tego miejsca, w którym jesteśmy. Także już nawet nie muszę przechodzić na kolejny mostek, tylko tutaj, gdzie jestem, z tego miejsca rozpoczynam. O, tylko tak, przedostaję się na środek mosteczka, czyli zrobiłam jedno oczko ścisłe. I teraz nabieram 3 oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, pomijam ten pierwszy mostek, a na drugim wykonuję 6 nowych słupków. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6. I tak właśnie będzie na każdym mostku, tym takim z 7 oczek. Nie, przepraszam, na tym mostku z 3 oczek łańcuszka, ale pomiędzy słupkami, to na każdym z tych mostków będziemy robiły 6 słupków obok siebie. No i teraz 3 oczka łańcuszka nabieram. Pierwszy mostek pomijam, zahaczam się o drugi, oczko ścisłe. I teraz znowu 3 oczka łańcuszka, oczko ścisłe na mostku. 3 oczka łańcuszka, oczko ścisłe na mostku. 3 oczka łańcuszka, ten mostek pomijam, nawijam nitkę na szydełko i na tym kolejnym mostku między słupkami wykonuję 6 nowych słupków.
3, 4, 5, 6. No i proszę popatrzeć, tak właśnie wygląda motyw. 6 słupków na tym mostku pomiędzy słupkami, z jednej i z drugiej strony oczywiście, a tu uzyskałam dwa mostki. Zróbmy jeszcze raz wspólnie kawałeczek, więc jeszcze raz nabieram 3 oczka łańcuszka. Pierwszy mostek pomijam, zahaczam o drugi mostek oczkiem ścisłym. 3 oczka łańcuszka, oczko ścisłe na mostku. 3 oczka łańcuszka, oczko ścisłe na mostku, oczywiście tym sąsiednim. 3 oczka łańcuszka i teraz mostek pomijam, a zahaczam się na kolejnym pomiędzy słupkami. I tu muszę wykonać 6 słupków nowych. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6. O. I w ten sposób działamy dookoła robótki. Cały czas tak samo. I tu pilnujemy, żeby nam powstały dwa mostki na każdym z tych elementów. No i po 6 słupków na no tutaj pomiędzy słupkami tymi dwoma z poprzedniego okrążenia. Kończymy 18. okrążenie. Mam nabrane 3 oczka łańcuszka i wkłuwam się w podstawę pierwszego mostka wykonanego właśnie w tym 18. okrążeniu. Także proszę popatrzeć, muszę mieć dwa mostki tutaj zawsze pomiędzy tymi motywami z 6 słupków. Ok, i przechodzimy dalej do 19. okrążenia. Przechodzę oczkiem ścisłym na środek tego mostka, na którym się znajduję. 3 oczka łańcuszka, oczko ścisłe na sąsiednim mostku. 3 oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i na tym pierwszym mostku tutaj, przed motywem z 6 słupków, wykonuję 4 słupki. Raz, dwa, 3, 4. Nawijam nitkę dalej i pomiędzy słupkami zahaczam. Muszę mieć 5 słupków. Raz, dwa, 3, 4, 5. Więc tak niestandardowo, nie słupek w słupek, tylko pomiędzy słupkami zahaczam nowe te słupeczki. Nawijam dalej nitkę na szydełko i za tym motywem 4 słupki wykonuję, więc przeliczmy. W sumie powinnyśmy mieć 9, nie, przepraszam, 13 słupków. Przeliczmy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Zgadza się. O coś takiego. No i dalej 3 oczka łańcuszka, 3 na pierwszym mostku oczko ścisłe, 3 oczka łańcuszka, na drugim oczku mostku oczko ścisłe, 3 oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i na mostku przed motywem z 6 słupków wykonuję 4 słupki. Raz, 2, 3, 4. I teraz słupki pomiędzy słupkami, czyli wyjdzie ich 5. Raz, 2, 3, 4, 5 i znowu 4 słupki na mostku za ostatnim słupkiem. 2, 3, 4. O, i tak wygląda motyw. I tak sobie działamy dookoła robótki w ten sam sposób. No jeszcze kawałek zróbmy 3 oczka łańcuszka i będziemy robiły ten mostek, więc na pierwszym zahaczam oczkiem ścisłym i znowu 3 oczka. Na drugim zahaczam oczkiem ścisłym 3 oczka, nawijam nitkę i tutaj na tym mostku przed 6 słupkami znowu wykonuję 4 słupki, później 5 słupków pomiędzy słupkami zahaczanymi i w ten sposób działam dookoła robótki. Kończymy już 19. okrążenie. Ja mam nabrane ostatnie 3 oczka łańcuszka, no i po prostu wkłuwam się w podstawę pierwszego mostka wykonanego właśnie w tym okrążeniu. No właśnie. Przeciągam nitkę i też przez to oczko łańcuszka. I to jest koniec tego okrążenia. Przechodzimy do okrążenia już 20. I teraz tak, muszę się dostać tutaj oczkami ścisłymi na środek tego pojedynczego mostka, bo jak panie popatrzą, to my mamy, o, zawsze, o, chodzi mi o ten mostek. Nie te dwa boczne, tylko ten jeden, to jest taki pojedynczy środkowy mostek i on też jest dosyć ważny, bo tutaj właśnie No tak, będziemy sobie wykonywały przecież oczka łańcuszka z tego miejsca. No i tak, nabieram 3 oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i tutaj na tym miejscu, na tym mostku przed tą dużą grupą słupków, tam ich było chyba 13, jak dobrze pamiętam, wykonuję 3 słupki. O, i jeszcze przerabiam kolejne 3 słupki, już opierając się na słupkach wykonanych. O, czyli w sumie w grupie mam 6 słupeczków. I teraz nabieram 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Nawijam nitkę na szydełko i muszę się znaleźć na tym środkowym słupku, który, o, to jest, jak sobie przeliczymy, tutaj co robiłyśmy 5 słupków pomiędzy tymi 6 słupkami z poprzedniego okrążenia. Było raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc środkowym jest właśnie ten trzeci słupek. Jak teraz przeliczę, to ja mam do niego raz, dwa, trzy słupki i wkłuwam się właśnie w ten czwarty, czyli środkowy. O, i wykonuję słupek. Nabieram 3 oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i wracam w to samo miejsce, wykonując kolejny słupek, więc powstaje mi taki trójkącik jak gdyby. I znowu 3 oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i teraz zobaczymy, czy wszystko będzie pasowało. Pomijam 4 słupki, dobrze mówię? 4? Nie, 3, przepraszam. 3 słupki, raz, dwa, trzy, tak jest. I wkłuwam się w czwarty. Z czwartego zaczynam, czyli robię tutaj te 3 słupeczki sobie ponawiam i kolejne 3 robię na mostku już, tak aby uzyskać grupę z 6 słupków obok siebie. O. I teraz nabieram 3 oczka łańcuszka, zahaczam tutaj o ten mostek pojedynczy, o oczko ścisłe i znowu 3 oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i dalej oczywiście cały czas to samo wykonuję. Zróbmy jeszcze raz jeden motyw wspólnie. Więc mam już 3 oczka łańcuszka, nawinęłam nitkę na szydełko i sobie tutaj ponawiam. Aha, 3 słupeczki. O.
Kolejne 3 jeszcze. O, czyli mam już w sumie 6. Teraz nabieram 3 oczka łańcuszka. Nawijam nitkę na szydełko i pomijam 3 słupki. Raz, dwa, trzy. Wkłuwam się w czwarty. Wykonuję słupek. Nabieram 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Nawijam nitkę na szydełko, wracam w to samo miejsce i wykonuję słupek. I dalej znowu nabieram 3 oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko. Pomijam 3 słupki, a wkłuwam się w czwarty. O, i tutaj te słupeczki, które są przede mną, ponawiam. Czyli mam już 3, ale to nie koniec, bo na mostku muszę jeszcze zrobić 3 nowe słupki, tak aby uzyskać grupę 6 słupków obok siebie. No i co? 3 oczka łańcuszka, oczko ścisłe na tym pojedynczym mostku i znowu 3 oczka łańcuszka, no i od nowa to samo, czyli zaczynamy od tego mostka, gdzie wykonujemy 3 nowe słupki. O, i tak właśnie sobie dookoła dziergamy i już jak popatrzymy, praca nabiera już takiego fajnego, urokliwego wyglądu, już pojawia się powoli ta brzegowa falbanka, która będzie całą ozdobą tej misternej i niezbyt, niezbyt łatwej, bym powiedziała, serweteczki. Kończymy 20 okrążenie i normalnie zrobiłabym 3 oczka łańcuszka, ale teraz kończymy inaczej. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się tutaj w podstawę tego pierwszego słupka z 3 oczek łańcuszka i przeciągam nitkę, wykonuję zwyczajny pojedynczy słupek. No właśnie. I teraz zaczynam nowe okrążenie, 3 oczka do góry na pierwszy słupek, nawijam nitkę na szydełko i tutaj dorabiam jeszcze 2 słupki, czyli chodzi o to, że na mostku muszę mieć 3 słupki wykonane. 3 oczka na przejście, 3 oczka łańcuszka oczywiście, nawijam nitkę na szydełko i teraz zahaczam się na tym mostku i znowu wykonuję tutaj 3 słupki.
Nawijam nitkę na szydełko i ponawiam kolejne 3 słupki z poprzedniego okrążenia. Więc w sumie w grupie mam tych słupków 6. Ok. I teraz, no i właśnie, i teraz idąc dalej, nabieram sobie 4 oczka łańcuszka. Raz, 2, 3, 4. Nawijam nitkę na szydełko i tak, wkłuwam się w ten pierwszy słupeczek, wykonuję nowy słupek z niego. O, nawijam nitkę na szydełko, obok wykonuję drugi słupek już na mostku. I teraz 3 oczka łańcuszka, oczko ścisłe na mostku, znowu 3 oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, wracam na ten sam mostek i tutaj robię jeden słupek, a drugi już opieram o słupek istniejący. O, i takie płateczki mi fajne wyszły. Dalej nabieram 4 oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, pomijam 3 słupki, wkłuwam się w czwarty. No i tutaj już do końca te słupeczki ponawiam, czyli akurat mam je 3 do wykonania. O, i na mostku znowu dorabiam 3 nowe słupki. Na przejście wykonuję 3 oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i wskakuję na ten kolejny mostek. Ojejku, jeszcze raz. Na ten mostek wskakuję. Wykonuję 3 słupki. O. Dalej ponawiam 3 kolejne, tak żeby uzyskać tą grupę z 6 słupków. O. No właśnie. I teraz znowu nabieram 4 oczka łańcuszka. 3, 4. Nawijam nitkę. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w ten pierwszy słupek z tego trójkącika, wykonuję słupek. Nawijam nitkę, drugi słupek już na mostku. Teraz 3 oczka łańcuszka, oczko ścisłe na mostku i znowu 3 oczka łańcuszka. Nawijam nitkę na tym samym mostku, wykonuję słupeczek, nawijam nitkę na szydełko i ostatni słupek z tego motywu opieram już o słupek istniejący z poprzedniego okrążenia. 4 oczka łańcuszka teraz przerabiam, nawijam nitkę na szydełko, pomijam 3 słupki, wkłuwam się w czwarty. O, i wykonuję raz, 2, 3. Na kolejnym na tym, to znaczy nie na kolejnym, tylko na tym pierwszym mostku, które widzę, dorabiam sobie 3 słupki. Na przejście 3 oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i znowu na mostku 3 słupki. Mam nadzieję, że już Panie załapały, o co chodzi, bo razem zrobiłyśmy chyba 3 razy motyw, czy 2 razy. O, okej. O to chodzi, tak to wygląda. A my się oczywiście spotykamy na łączeniu. W ten sposób działamy sobie dookoła robótki. Kończymy 22 okrążenie, czyli tak, mam 3 słupki wykonane, ostatnie, więc teraz łączę po prostu z tym pierwszym słupkiem wykonanym w tym okrążeniu. Oczkiem ścisłym zaciskam i przechodzimy do 22 okrążenia. Fajna sytuacja, bo w tym miejscu, gdzie jestem, 3 oczka do góry na pierwszy słupek. Ponawiam jeszcze te dwa oczka, które mam, te dwa słupki, które mam przed sobą, nie oczka. Nawijam nitkę na szydełko i tutaj na tym środkowym mostku wykonuję 5 słupków. Raz, dwa, 3, 4, 5. Dalej przerabiam jeszcze te 3 dodatkowe słupki, więc w sumie uzyskam 11 słupków obok siebie. Ok. I teraz nabieram 5 oczek łańcuszka. Raz, dwa, 3, 4, 5. I tutaj na tym pierwszym mostku zahaczam oczkiem ścisłym. Nabieram 9 oczek łańcuszka. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I teraz na tym drugim mostku się zahaczam, też oczkiem ścisłym oczywiście. O, i powstaje mi taka łestek, no nie wiem, taki właściwie mostek, nie łestka. I teraz znowu nabieram 5 oczek łańcuszka. 3, 4, 5. I tak, pomijam te 3 słupki, a wkłuwam się w czwarty, a nawinęłam nitkę na szydełko. Z czwartego słupka zaczynam, wykonuję sobie 3 słupki i na mostku 5 nowych. Raz, dwa, 3, 4, 5. No i znowu ponawiam te 3 kolejne słupki. Raz, dwa, 3. I teraz nabieram 5 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5. I znowu na tym mostku pierwszym robię oczko ścisłe. Nabieram 9 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I na drugim mostku tutaj też robię sobie oczko ścisłe. I znowu 5 oczek, 3, 4, 5. Nawijam nitkę na szydełko, tu pomijam 3 słupki, a wkłuwam się w czwarty. I robię tą grupę z 11 słupków, więc w ten sposób działam dookoła robótki.